Czy warto zainwestować w nowe kapsuły z Kopenhagi? Z tej strony Druszok, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy na temat naklejek właśnie z Kopenhagi. Jeżeli jesteś nowy i nie masz żadnego doświadczenia w inwestowanie w naklejki, bądź masz mniejszą lub większą wiedzę, to myślę, że ten materiał będzie dla Ciebie. A jeżeli Ty chciałbyś wymienić lub kupić skiny, to wpadaj na SkinsMonkey. Na stronie macie do odebrania z kodem DRUSZOK darmowe 5 dolarów przy tradzie powyżej 100 dolarów. Poza tym z moim kodem masz 35% więcej do doładowania do salda. A jeżeli nie chcecie nic wymienić lub kupić, w zakładce Freebies możecie sobie wziąć udział w konkursie na skina. A więc czy warto aktualnie kupić pojemniki? Oczywiście, że nie, gdyż zawsze z naklejkami dzieje się tak, że pod koniec wychodzi promocja na nie. Przykładowy pojemnik z Rio, który po promocji poszybował w dół. I to się dzieje praktycznie, nawet chyba nie praktycznie, po prostu dzieje się tak zawsze. Jedyny wyjątek, jeżeli chcesz kupić teraz pojemniki, to kup i po prostu je otwórz teraz, bo jestem w stanie dać ci słowo, że spadną z ceną. Po prostu kup w trakcie promocji, to nie jest w żadnym stopniu jakieś trudne.